I witam ponownie. Z takiej przerwy w pracy korzystając, będę się starał coś przekazać. No, dzisiaj chciałem powiedzieć troszeczkę o wstydzie i o strachu. Jakby wtapiając te dwa takie uczucia w jedno, ale o wstydzie i strachu jako o blokadzie do mówienia o swoim uzależnieniu, a tym samym do sięgnięcia po pomoc i do skorzystania z możliwości ratowania swojego życia. Często się właśnie zdarza, że ten wstyd wywołuje właśnie lęk, strach. Dzisiaj zwróciła mi na to też uwagę moja mama, która gdzieś też pracuje z różnymi osobami w różnych stanach psychicznych, które mają właśnie pewne opory, żeby mówić o swoich problemach, które mogą im się wydawać dla nich właśnie takie upokarzające, dyskredytujące ich osobę w, w oczach osób trzecich. I rzeczywiście też jest to bardzo ważne, aby o tym pamiętać w takim pierwszym kontakcie z pacjentem, czy też z osobą potrzebującą w ogóle, bo to już nie chodzi nawet o kontakt z taki terapeutyczny ściśle. Jeżeli przychodzi do nas osoba szukająca pomocy, to czasami nie wie, w jaki sposób wyrazić to, że w ogóle tej pomocy potrzebuje. Czasami ludzie w bardzo dziwny sposób starają się zwrócić na siebie uwagę, aby zasygnalizować to, czego wstydzą się powiedzieć, to, czego też w ślad za tym wstydem jakby uważają, czasami błędnie właśnie, że może boją się powiedzieć, ale to nie jest właśnie taki strach czy lęk, tylko bardziej wynika to ze wstydu. Wstydu, który przeradza się w taką obawę, że jak zacznę mówić o swoim problemie, to okażę się osobą słabą, okażę swoją bezsilność, bezradność, będę zmuszony gdzieś tam zaufać komuś trzeciemu, czy to będzie ktoś z mojej rodziny, czy to będzie jakiś specjalista, czyli osoba zupełnie dla mnie obca. I rzeczywiście ten wstyd, ten lęk przed jakby obnażeniem swojej, swoich słabości, które gdzieś tam dostrzegliśmy w trakcie swojego destrukcyjnego spożywania jakiejś substancji, czy też w trakcie destrukcyjnych zachowań wynikających z naszego uzależnienia, może stanowić bardzo silną blokadę i często właśnie stanowi do tego, żeby po pomoc sięgnąć. Ja w zasadzie zdaję sobie z tego sprawę, z tym, że akurat w mojej pracy dość łatwo jakoś przełamuję te bariery.
Ale ten przekaz, który dzisiaj daję, to jest może dla osób, które, które występują w imieniu jakby tych, którzy potrzebują pomocy, bo to jest jakby <laughs> taką zasadą też częstą, że do ośrodka leczenia uzależnień, czy do terapeuty leczenia uzależnień, czy w ogóle do instytucji pomocowej zgłaszają się osoby trzecie, które z kolei występują w imieniu kogoś, kto się właśnie, no, może boi, ale bardziej się po prostu wstydzi, żeby mówić o swoim problemie, czyli wysyła kogoś, czyli kogoś poprosił. No i tu jest ważne, że jeżeli zetkniemy się z taką osobą, czy to w naszej rodzinie, czy w naszym otoczeniu, która wysyła takie nieśmiałe sygnały, że, że nie wie, co się z nią dzieje, że czuje się bezradna w tym swoim destrukcyjnym życiu, bo widzi na przykład, zauważa, że, że pije więcej niż inni, że pije w sposób bardziej szkodliwy dla siebie niż inni, bo tak najczęściej te rozmowy przebiegają, no, że gdzieś tam widzę, te osoby często właśnie uzależnione mówią, że gdzieś tam zauważyłem, że no ja już nie potrafię tak pić jak inni. No to wynika oczywiście z niewiedzy dotyczącej uzależnienia, ale tak właśnie to określają. I ważne jest, aby w tym kontakcie z taką osobą szukającą pomocy być bardzo delikatnym, jeżeli chodzi o przyjmowanie informacji, czyli gdzieś tam nie spłoszyć tej osoby, która może mieć uzasadnioną taką obawę przed sięgnięciem po pomoc. Raz, że osoba uzależniona często zmaga się z problemami stricte fizjologicznymi, gdzieś tam ten organizm jest wycieńczony, ta psychika załóżmy jest bardzo osłabiona, a dodatkowo właśnie dochodzą objawy tego wstydu, tego poczucia, że to jest takie upokarzające, że muszę komuś jakby się zwierzyć z tego, że z czymś sobie nie radzę, albo że potrzebuję czyjejś pomocy. No wtedy trzeba się wykazać dużą taką empatią, dużym wyczuciem jakby czasu i chwili i w sposób taki bardzo może wyrozumiały, opiekuńczy gdzieś zaopiekować się taką osobą, nie piętnować jej, nie przypominać jakby tego, co się działo w trakcie, kiedy nie miała tej świadomości, że coś się z nią dzieje, tylko na spokojnie skierować do właściwej, czy to instytucji, czy to osoby, czy też po prostu do miejsca, gdzie uzyska pomoc, bo osoby uzależnione, jak już wielokrotnie mówiłem, nie muszą od razu trafiać do ośrodków leczenia uzależnień, czy do terapeutów. Mogą na przykład trafić na meeting anonimowych alkoholików, czy anonimowych narkomanów, czy do jakiejś grupy wsparcia, czy do ośrodka pomocy społecznej, czy interwencji kryzysowej. Możliwości jest dużo. Ważne jest to, aby właśnie podejść z dużym zrozumieniem i wyczuciem do osób, które szukają pomocy. I tu pojawia się też trudność, bo często osoby szukające pomocy zwracają na siebie swoją uwagę Poprzez takie nieszablonowe zachowania, zachowania, które wydają nam się nieracjonalne, niewytłumaczalne. Czasami właśnie te osoby są jakoś specjalnie agresywne i swoim właśnie takim zachowaniem, takim pozerstwem też, e, mówieniem o jakiejś destrukcji, autodestrukcji, dają do zrozumienia, że czują się bezsilne. I tu rzeczywiście może być problem. Osoba, która nie ma doświadczenia w pracy z osobami uzależnionymi, z osobami, które gdzieś są narażone na to uzależnienie i doprowadziły się już do stanu takiego skrajnego wycieńczenia psychicznego. No, taka, taka osoba może mieć problem z właściwą oceną zachowań tych osób. Często w rodzinach mówi się, że ktoś tam, no w cudzysłowie, ale bardziej wymaga pomocy psychiatry, bo coś się tu no, zachowuje się nieracjonalnie, albo po prostu jest zły sam z siebie. No są i takie oceny tych osób właśnie. Ja oczywiście jestem od tego daleki, no ale mam tą przewagę, że mam już pewne doświadczenie zawodowe, mam jakieś tam wykształcenie specjalistyczne, jeżeli chodzi o podejście do osób szukających tej pomocy, osób uzależnionych. I wiem, że w zachowaniu tych osób kryje się jakby drugie dno, że te osoby czasami inaczej nie potrafią zwrócić się po pomoc, jak właśnie krzycząc, jak właśnie uszkadzając siebie, bo bywa i tak, jak na przykład podejmując bardzo nieracjonalne, destrukcyjne dla siebie decyzje. Ja tu widzę to wołanie o pomoc, a no często osoby najbliższe dla tych osób, czy osoby gdzieś tam obserwujące je z bliskiego otoczenia, czy to w pracy, czy po prostu w jakichś tam kontaktach towarzyskich, mogą to interpretować jako takie, w cudzysłowiu, <laughs> zło wcielone, gdzieś tam drzemiące w tych osobach uzależnionych, a to właśnie tak nie działa. Te osoby, które są uzależnione, czy to od alkoholu, czy innych substancji, czy od pewnych zachowań, z reguły wykazują się potem w pracy terapeutycznej, co jakby zauważam w tej mojej pracy zawodowej, bardzo dużą wrażliwością, bardzo głębokim takim zrozumieniem swojego problemu, jeżeli tylko się zacznie je przekonywać co do tego, że, no, że stały się po prostu chore, że wymagają procesu leczenia, pewnych ograniczeń, pewnych warsztatów dotyczących ich zachowań. To naprawdę praca z tymi osobami okazuje się bardzo konstruktywna, To nie są osoby złe z natury, pozbawione, wyzbyte jakichś ludzkich uczuć przez to, że, zosta- że wpadły właśnie w chorobę, w uzależnienie. Absolutnie nie. Po prostu ten pierwszy kontakt, kiedy szuka się pomocy, często właśnie powoduje, że te zachowania to jest taki niemy krzyk, prawda? Bardzo niewiele jest osób, które przychodzą z mocnym postanowieniem podjęcia leczenia i potrafią w sposób taki bardzo logiczny, konstruktywny opowiedzieć o objawach swojego uzależnienia, wskazać wszystko, podać jakby na tacy terapeucie czy grupie, z pomocy której korzystają. Z reguły te osoby są w dużym chaosie myślowym, emocjonalnym, często też ich stan zdrowia fizycznego jest nie najlepszy. No i wtedy rzeczywiście przeważającym uczuciem, które może im towarzyszyć, jest bardzo duża bariera związana z właśnie wstydu, wstydu i takiego lęku przed tym, żeby publicznie osobie trzeciej opowiedzieć o swoich słabościach. To jest dla mnie jakby naturalne, zrozumiałe. Natomiast zalecam wszystkim, którzy mają kontakt z takimi osobami, którzy gdzieś chcą im pomóc, którzy gdzieś próbują zwracać się do różnych instytucji w imieniu swoich najbliższych osób, na przykład z rodziny, żeby mieć też to na uwadze, że ta osoba może czasami mieć wielki problem z poproszeniem bezpośrednio o pomoc, że trzeba się właśnie tutaj okazać taką dużą cierpliwością w słuchaniu tych osób i no, nie kierować się tutaj jakimiś takimi groźbami, wymuszeniami co do podjęcia przez nich leczenia, gdyż najlepszym tutaj rozwiązaniem, o czym zresztą mówiłem wczoraj, jest takie spokojne przekonywanie, pokazywanie tego, co złego się z tą osobą dzieje, ale w taki spokojny sposób i że z tej sytuacji jest wyjście, wyjście takie naprawdę bardzo realistyczne, o ile osoba zacznie współpracować. I to jest właśnie takim najlepszym rozwiązaniem, żeby przełamać ten, tą barierę tego wstydu towarzyszącego osobie uzależnionej przed podjęciem leczenia, przed sięgnięciem po pomoc. Ja bardzo dużą uwagę ostatnio przykładałem, aby moim pacjentom w ośrodkach leczenia uzależnień, czy moim pacjentom w terapii indywidualnej zaznaczyć, że pierwszy punkt programu naszej współpracy jest taki, że nie będziesz się wstydził zadzwonić, nie będziesz się wstydził sięgnąć po pomoc. Nie będziesz po prostu się tego, żadnych obaw, żadnych obaw, po prostu cokolwiek złego się dzieje, telefon to jest minuta rozmowy i to czasami załatwia sprawę, bo osoba, która odbyła terapię, czy jest w trakcie terapii, czy wiele razy już zetknęła się z różnymi formami pomocy, tylko załóżmy, się, dotąd się jej nie udawało, naprawdę nie potrzebuje dłużej, długiej rozmowy. Problemem jest to, kiedy nie zadzwoni. I <laughs> bardzo duży nacisk, pacjenci moi zresztą się bardzo z tego śmieli, Kładę na to, żeby właśnie nauczyć osobę uzależnioną tego, żeby sięgała natychmiast po pomoc, jeżeli pojawi się jakiś problem, taki, którego sama gdzieś tam jeszcze nie jest w stanie samodzielnie rozwiązać, bo to się może zdarzyć na początku procesu leczenia czy krótko po wyjściu z ośrodka. No ale dzisiaj tak jakby na życzenie mojej mamy, bo no, ma duże doświadczenie w pracy z ludźmi, większe niż ja, postanowiłem powiedzieć o tym wstydzie, bo to jest ważne, to jest ważne, żeby zwracać uwagę na to, że osoby często nie sięgają po pomoc ze względu na to, że się wstydzą. I często faktycznie ten wstyd widać. Są oznaki zewnętrzne, co się dzieje z osobą, osoby się czerwienią, mówiąc o jakichś ważnych dla nich sprawach, ale tu należy, mówię, być bardzo delikatnym, bardzo cierpliwym i nie dopuścić do takiego spłoszenia jakby tej osoby przed sięgnięciem po pomoc jakimiś zbyt odważnymi uwagami. Po prostu przyjąć pewną informację i spokojnie tłumaczyć, że leczenie to jest tylko proces, który będzie trwał i który jest do przejścia, a na pewno podniesie jakość życia. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam.